W żadnej folii zabezpieczającej. Później mamy fakturę za pudełko niedużych gabarytów, w zasadzie nie, nie większe niż dwanaście centymetrów. Otwieramy. W pudełku mamy telefon. Telefon łudząco przypomina jeden z modeli Nokii. Z tyłu mamy aparat, oczywiście bez flashu. Mamy też um, latarkę, a także port y, microUSB, którym będziemy ładować, i port y, zwykłego jacka, czyli wszystkie słuchawki będą nam pasować. Karta gwarancyjna, pewnie nieraz nam się przyda, od razu z naklejonym numerem seryjnym. Kabel U S B, microUSB do ładowania, wejście na europejskie gniazdko oraz słuchawki, powiedzmy najtańszej, naj, najgorszej jakości, najtańsze, które możemy za symboliczne pięć złotych kupić. I bateria. Bateria yy, lionowo-polimerowa, yy, osiemset mikroamperów. I do tego mamy instrukcję obsługi. I otwieramy telefon. Wejście na dwie karty SIM i na kartę pamięci. Karty pamięci akurat przy sobie teraz w chwili obecnej nie mam. Będę wkładał kartę SIM. Spróbować. Sprawdzimy, czy telefon dzwoni. Latarka działa poprawnie. Dziękuję za uwagę.